Która jest tak naprawdę z nami już przez całe życie, no chyba że ktoś zdecyduje się na operację, ale słyszałam, że również osoby, które podjęły się operacji, to ta endometrioza potrafiła wrócić.
Są badania, że po 5-7 latach prawdopodobnie i tak wróci. Operacja już jest zrobiona w momencie, kiedy już jest naprawdę źle, kiedy te nacieki mocno wpływają na funkcjonowanie. Głównie to są nacieki na przykład na jelita, kiedy jest problem i bolesne, mocno bolesne wypróżnianie albo mocno sklejone jajniki. Trudny temat, bo z jednej strony operacja ma pomóc i pacjentki są zadowolone, ale mam pacjentkę, której po pół roku wróciło wszystko. Też jesteśmy w szoku, aczkolwiek to już jest u niej trzecia albo czwarta operacja i pierwsza była zwiadowcza. No i niestety ona najbardziej zrobiła spustoszenie w organizmie. Operacje i są dobre, i są złe. Bardzo się unika operacji laparoskopowych, bo są blizny tunelowe, które bardziej pomagają rozsiać. Gdzieś tam jest taka teoria, że faktycznie endometrioza uwielbia blizny.